Dzień dobry, Krzysztof Urbański, ja reprezentuję 7bulls.com, gdzie zajmuję się tematami blockchainowymi i buduję zespoły programujące w rozwiązaniach blockchainowych, również DeFi. I dzisiaj będę chciał powiedzieć o jednym z moich ulubionych projektów z zeszłego roku, o którym bardzo długo nie chciałem publicznie opowiadać, ponieważ projekt ten był zdecydowanie zbyt popularny i nie chciałem ludzi wciągać do niego, bo wiedziałem, że to jest bardzo niebezpieczna inwestycja, ale na szczęście dzisiaj w obecnej sytuacji ceny poszybowały już dawno w dół, więc spokojnie mogę opowiadać o tym, co mi się w tym projekcie podoba, czyli o mechanizmach, które w tym projekcie zostały zastosowane. I mowa o projekcie OlympusDAO i o mechanizmach Protocol Owned Liquidity, Protocol Owned Treasury i Bonding plus Staking jako mechanizm kontrolny. W tytule mojej prezentacji w agendzie pojawiło się takie sformułowanie DeFi 2.0 i ja na początku postaram się wytłumaczyć tego sformułowania, mimo tego, że pominąłem je w finalnym tytule. Co to jest to DeFi 2.0? I jeżeli spojrzymy na to, co się działo w zeszłym roku, co napędzało hype i wysokie ceny w świecie krypto, to były dwa trendy. Jeden trend to był NFT, który zdecydowanie przyćmił wszystko i mówiło się właściwie tylko o tym, ale drugi trend, który zdecydowanie mniej był popularny, aczkolwiek również na te wzrosty cenowe i na te szaleństwa cenowe na rynku miał bardzo istotny wpływ, to jest tak zwane DeFi 2.0. No i czym jest to DeFi 2.0? I część ludzi powie, że jest to czysto chwyt marketingowy mający przyciągnąć ludzi do pewnych projektów i to poniekąd jest prawda, ale z mojego punktu widzenia sformułowanie DeFi 2.0 jest użyteczne, ponieważ to są rozwiązania, które budują głównie na rozwiązaniach już istniejących, rozszerzają rozwiązania, które zostały stworzone te 2-3 lata temu, o nowe elementy, o nowe eksperymenty, nowe mechanizmy, dzięki czemu tworzą zdecydowanie bardziej skomplikowane, ale też ciekawsze prawdopodobnie produkty. I tutaj wymieniłem kilka takich projektów, które zaliczane są do tego grona DeFi 2.0. Nie będę w tej chwili o nich szczegółowo opowiadał, chociaż każdy z nich i nie tylko te, bo jest ich zdecydowanie więcej, jest zdecydowanie wart uwagi, bo bardzo ciekawe mechanizmy tam były wytworzone. Ja skupię się na OlympusDAO, od którego właściwie zaczęło się mówienie o tym DeFi 2.0, ponieważ w zeszłym roku tak mniej więcej od okolicy, ja wiem, czerwca pewnie zrobił się wielki boom na OlympusDAO. Było mnóstwo klonów tego projektu. W pewnym momencie liczba klonów jakieś w okolicach października, września, liczba klonów tego projektu, takich czysto klonów, przekraczała setkę. Ja opowiem o kilku mechanizmach, które sprawiły, że ten protokół faktycznie, że ten projekt był taki ciekawy. Czym jest OlympusDAO? Jeśli wejdziemy na stronę internetową tego projektu, to tam zobaczymy bardzo górnolotną i taką ambitną deklarację, że jest to waluta rezerwowa DeFi. Taki sobie cel twórcy postawili, że stworzą walutę rezerwową DeFi, która będzie stabilna, ale nie względem dolara, tylko względem rynku DeFi. Ja nie będę wchodził w szczegóły, czy ten ambitny plan ma sens, ponieważ ja się na tym nie znam, ja nie jestem ekonomistą i tu pewnie mój przedmówca zdecydowanie więcej miałby na ten temat do powiedzenia, więc ja nie będę mówił, czy ten projekt, jego założenia mają sens, ale pójdę krok dalej. W jaki sposób oni chcieli dojść do tego stanu, do sytuacji, w której stworzyliby walutę rezerwową dla DeFi. I oni wyróżnili sobie takie trzy elementy, trzy mechanizmy, które chcieli stworzyć, po to, żeby stworzyć walutę, która będzie miała specjalne cechy, specjalną charakterystykę. I te trzy elementy to jest Protocol Owned Treasury, czyli żeby protokół miał własne zasoby, własny skarbiec z własnymi zasobami, które mógłby wykorzystywać do różnych celów. Tu jest bardzo istotne, że ten skarbiec jest w posiadaniu protokołu. Osoby posiadające token OM nie mają żadnego roszczenia wobec tego skarbca. Nie ma wprost żadnego bezpośredniego roszczenia, że osoby posiadające token OM mają jakiekolwiek uprawnienia czy przyszłe uprawnienia do tego skarbca. Nie, skarbiec jest we własności protokołu i protokół będzie go wykorzystywał dla swoich celów. W ramach tego skarbca protokół będzie posiadał własne liquidity, co za chwilę rozwinę, co to znaczy, ale protokół będzie miał własne liquidity dla swojego tokena, on będzie właścicielem tego liquidity. I oprócz tego będzie mechanizm stakeowania i bondowania do tego, żeby kontrolować podaż i popyt tokenu, który jest podstawą tego protokołu, czyli tokenu OM. I omówię po kolei te mechanizmy, bo według mnie są bardzo ciekawe. O ile sam projekt, sam token może nie jest aż tak ciekawy, to te mechanizmy po pierwsze obecnie uznawane są już za naturalne w ekosystemie DeFi, no i są ciekawe według mnie. Ale zanim przejdziemy do tych mechanizmów, to zastanówmy się, jaki jest problem w ogóle z liquidity w giełdach zdecentralizowanych, w takich popularnych deksach typu Uniswap, SushiSwap i wszelkie inne wariacje na ten temat, czyli tak zwane Constant Factor Market Makers, gdzie gdzie mamy taką zapisaną regułę wyznaczającą podaż i popyt, x razy y równa się k. I rozpatrzmy sobie przykład. Załóżmy, że mam taki token, że stworzyłem sobie token KRST, którego według mojego założenia, który ma być, przynajmniej początkowo, jego cena ma być równa jednemu DAI, 1 dolarowi. No i początkowo, jeżeli mam takie liquidity w liquidity poolu, że ta cena jest faktycznie równa 1 dolarowi, no to muszę włożyć tam 1000 na przykład tokenów KRST i 1000 DAI. To mi da ten współczynnik K równy milion i wszelkie wahania w ramach tego liquidity poola muszą zachować te równanie, że x razy y równa się milion, czyli ilość tokenów KRST razy ilość tokenów DAI musi być w puli zawsze równa milion. No i jeżeli to liquidity jest płytkie, takie jak w tym moim przykładzie, gdzie mamy tylko 1000 tokenów DAI i 1000 tokenów KRST, to bardzo łatwo jest wahać ceną. Te wahania ceny są bardzo, bardzo gwałtowne. Tu jako przykład podaję, jeżeli sprzedaję do tego liquidity poola 100 tokenów KRST, to w zamian otrzymam, uwaga, wydaje się, że cena w takim stanie poola, że cena jednego tokena KRST jest 1 DAI, ale jeżeli sprzedaję 100, czyli 10% tego, co jest obecnie w puli, 100 tokenów KRST, to otrzymam wyłącznie 90, tylko 90,91 tokena DAI. I wtedy ten współczynnik jest zachowany poprzez stosunek 1100 tokenów KRST razy 9,909 tokenów DAI, to jest milion, ale cena w tym układzie, w takiej równowadze tego poola to już jest tylko 0,8826 dolara, 826 DAI, czyli jedną taką transakcję obniżyłem cenę swojego tokena o niemal 20%. I przy tak płytkim liquidity te ceny bardzo się wahają i są bardzo narażone na szybkie i gwałtowne ruchy, co wynika wprost z konstrukcji tych constant factor market makers. One po prostu potrzebują bardzo głębokiego liquidity, jeśli cena ma nie skakać gwałtownie. I z tego wynika kolejny problem, ponieważ spadek ceny powoduje stratę dla liquidity providerów. Jeżeli, znowu weźmy sobie przykład, jeżeli ja posiadałem mój liquidity, moją część liquidity poola w takim liquidity poolu, gdzie miałem 1000 tokenów KRST i 1000 tokenów DAI, czyli żeby stworzyć coś takiego, zainwestowałem 2000 wartość 2000 dolarów włożyłem do takiego pula i załóżmy, że nic nie robiłem, tylko cena, ktoś po prostu dokonał tej wymiany, którą przed chwilą pokazałem w pulu i zmienił tą cenę, to nagle mój pool, to co ja posiadam, to jest 1100 tokenów KRST, które obecnie warte są 0,82 DAI i tylko 909,09 DAI, co oznacza, że wartość jakby dolarowa tego pula, który ja posiadam, obecnie jest tylko 1811,09 dolara, co oznacza, że nic nie robiąc, po prostu to, że ktoś wykonał handel na moim liquidity poolu, który ja utrzymywałem, to na tym samym wahaniu cen straciłem prawie 10% kapitału, co oznacza, że dla mnie dostarczanie liquidity w takim deksie jest, zwłaszcza dla tokenu, który nie ma, którego cena wcale nie musi rosnąć, takim jak jakiś custom token KRST, to jest ryzykowna zabawa. No i co się dzieje? Jakby jakie widać było mechanizmy z tym związane? No to oznacza, że jeżeli taka cena spada, to ten liquidity provider wyjmuje liquidity z puli. Zakładamy, że ta moja pula, którą tutaj przedstawiam, to nie jest jedyna pula liquidity na rynku, że są inne, gdzie ja mogę spieniężyć swoje tokeny KRST, więc ja wyciągam swoje liquidity, zabierając zarówno swoje tokeny KRST i zarówno tokeny DAI z tej puli i to, co robię, to od razu wymieniam w ramach tego DEXa tokeny KRST na DAI, co oznacza, że znowu cena tokenu KRST spada, bo ja dostarczam tokeny KRST, zabieram DAI, czyli cena tokenu KRST spada i to automatycznie powoduje taką kaskadową lawinę wyprowadzania liquidity i efekt jest taki, że bardzo szybko cena tokena leci prędko w dół i nie ma liquidity, nie ma jak wyjść z tego tokena, co oczywiście jest problemem dla wielu customowych tokenów. I rozwiązań tego problemu, zwłaszcza w roku 2019 było wiele, zwykle polegało to na tym, że płaciło się tym liquidity providerom, dodatkowo wynagradzało się w ramach na przykład naszego tokena za dostarczanie tego liquidity. Olympus znalazł na to inny sposób. Olympus pomyślał sobie, ok, to może rozwiązaniem, no bo tutaj tę kaskadę powoduje to, że jakby spadek ceny tokena sprawia, że ktoś wyjmuje to liquidity, zmniejsza, jakby sprawia, że to liquidity jest jeszcze płytsze i w dodatku dumpuje token, sprzedaje token, obniżając dalej jego cenę, to może rozwiązaniem jest to, że nie płaćmy ludziom za to, żeby utrzymywali to liquidity w poolu, tylko kupujmy od nich to liquidity. Nie będę tu wchodził w szczegóły, ale generalnie jeżeli dostarczamy liquidity na przykład na Uniswap czy na SushiSwap, czy inne tego typu protokoły, to zwykle dostajemy taki token, który oznacza nasz udział w tym, który reprezentuje nasz udział w tym liquidity poolu. No i Olympus pomyślał sobie, ok, a gdybyśmy to my, gdyby to protokół posiadał to liquidity, no to nie ma tego problemu. Jeżeli byśmy my byli posiadaczami naszego liquidity, to protokół sam z siebie nie sprzeda tego liquidity, nie musi uczestniczyć w tej kaskadzie, po prostu ok, jest mniej warty, ale to nadal jest liquidity tego tokenu, tego protokołu, więc w jego interesie jest to, żeby to cały czas zostało zachowane. W związku z tym spadki cen nie powodują automatycznie takiej kaskady i co bardzo istotne, token sprzedany do liquidity poola może być wyłącznie wyjęty stamtąd przez wykupienie z liquidity poola, co podnosi cenę. Czyli, no bo w takim tradycyjnym modelu ktoś, kto posiadał liquidity pool, mógł wyjąć z tego liquidity zarówno tokeny DAI, jak i tokeny KRST i następnie te tokeny KRST sprzedać z powrotem do poola. A w tym modelu, jeżeli protokół posiada swoje liquidity, to jedyny sposób, żeby te tokeny z tego liquidity poola wyjąć, to jest wykupić je za DAI, czyli balansując cenę. Ok, i to wydaje się być fajny pomysł. Gdybyśmy mieli nasze liquidity, to mogłoby być fajnie. Jak doprowadzić do tego, żebyśmy mieli to nasze liquidity? I tutaj wchodzi pierwszy mechanizm, który wprowadził OlympusDAO, moim zdaniem jeden z najciekawszych, bonding. Jednocześnie jest to jeden z najbardziej kontrowersyjnych pomysłów, które oni wdrożyli, ponieważ oni powiedzieli: OK, to my zrobimy tak, że umożliwimy ludziom sprzedaż tego liquidity, tego ich udziału w liquidity poolu do treasury naszego protokołu. W trakcie tej sprzedaży protokół wyemituje nowe tokeny OM i zapłaci nam za ten liquidity pool jego wartość w tych tokenach OM według obecnej ceny tokenu OM z pewnym bonusem, czyli sprzedając na przykład 2000, nasz udział w liquidity poolu wart 2000 dolarów, otrzymamy tokeny OM o wartości powiedzmy 2050 dolarów, zarabiając odrobinę na takim handlu, ale z pewnym dodatkowym haczykiem, że te tokeny, które otrzymamy w zamian za sprzedaż tego liquidity poola do treasury, otrzymamy dopiero po pewnym czasie. Początkowo, jeśli dobrze pamiętam, to były 5 dni, to było 5 dni takiego vestingu, kiedy tych tokenów nie można było ruszyć. On początkowo były liniowo uwalniane, teraz jest tak, że uwalniane są dopiero na koniec tego procesu vestingu, czyli dopiero po pewnym czasie, w tym momencie najczęściej to jest tydzień, 2 tygodnie, po 2 tygodniach otrzymamy te nasze tokeny, które otrzymamy za sprzedaż tego liquidity do treasury, ale to treasury, jakby to liquidity zostaje już w treasury, już nie jest nasze.
I oczywiście tu jest kilka problemów z tym pomysłem. Po pierwsze, emisja nowych tokenów rozwadnia istniejących hodlerów. Jeżeli ludzie, którzy mieli już tokeny, mieli je sobie, a teraz nagle protokół dodrukował nowe tokeny i wypuścił je w rynek. A po drugie bonder, czyli ten, kto sprzedał te tokeny, wykupił ten bond, no jakby może zdecydowanie zaraz po tym, jak skończy się ten termin blokady, po prostu sprzedać te tokeny. I on sprzeda więcej niż włożył do tego treasury, zakładając oczywiście nierealną sytuację, że cena w tym czasie się nie zmieniła. Ale przy takiej sytuacji on może sprzedać po prostu więcej niż włożył. I co więcej, to bardzo długo była prawda, w sensie tak można było zrobić, jeżeli cena rosła, to oczywiście to się jak najbardziej opłacało dla takich bonderów, żeby sprzedać, znowu kupić liquidity, sprzedać je znowu do protokołu i tak się nakręcało. No i okej, ale to są istniejące problemy. Po pierwsze, rozwadniamy istniejących hodlerów, czyli po co ci hodlerzy mają trzymać te tokeny, skoro lepiej jest sprzedać je za liquidity, sprzedać na przykład, sprzedać je na rynku, wykupić liquidity i sprzedać do protokołu z pewnym bonusem. No i zaraz po tym, jak oczywiście jak otrzymamy te tokeny, które dostajemy za tą sprzedaż, to znowu jakby wpuścić je na rynek. I tu wchodzi kolejny mechanizm, który został do tego dodany, czyli staking. I mechanizm polega na tym, że zamiast sprzedawać tokeny, możemy zablokować je w protokole, zablokować te tokeny OM, zastejkować je w protokole. W zamian otrzymujemy taki token pochodny SOM lub obecnie GOM, ale nie będę wchodził w detale, czym te tokeny się różnią, one mają dosyć istotną różnicę, ale nie będę w to wchodził. Dostajemy w każdym razie jakiś taki reprezentację tego, że zastejkowaliśmy te tokeny i 3 razy dziennie, co 8 godzin średnio, protokół pomnaża istniejące tokeny SOM. Czytam GOM, bo to jest co do zasady 1 do 1. Pomnaża nam te tokeny i z dosyć wysokim oprocentowaniem, czyli możemy nic nie robić i też zarabiać. Nie musimy wykonywać tego całego handlu, wystarczy, że zastejkujemy te tokeny i też możemy w tym protokole zarabiać. No i oczywiście jest to, również to ma minusy, mianowicie oczywiście jest to zachęta, żeby nie pozbywać się tych tokenów od razu, tylko żeby je zastejkować i żeby trzymać je w protokole, ale znowu token OM jest dodatkowo rozwadniany, no bo te tokeny biorą się to protokół emituje emituje te tokeny. I czym to skutkuje? To skutkuje tym, i jakby to była jakby jedyna rzecz, którą wszyscy wiedzieli o protokole OlympusDAO, że ten protokół zaproponował APY wielkości, to nie jest najwyższe, to już i tak jest umiarkowane APY pod tytułem 8000% rocznie, a to się zaczynało od kilkudziesięciu tysięcy. Przy czym tutaj należałoby dodać gwiazdkę i to jest wielu, wielu osób zarzucało i słusznie zarzucało to ludziom odpowiedzialnym za ten projekt, że to było naciągane, bo to oczywiście nie działa w ten sposób, bo to było APY, ale liczone w tokenach tego protokołu. Nic nie mówiąc o tym, jaka będzie cena tego tokenu. Więc słusznie tutaj było zarzucane, że to jest manipulacja i to absolutnie ja się z tym zgadzam. W najlepszym razie można powiedzieć, że to było pewne niedopowiedzenie, ale to był chwyt, który sprawił, że ten protokół był popularny. Ale co do zasady ten mechanizm ma sens, jeżeli się głębiej nad tym zastanowić. Co nie zmienia faktu, że ten mechanizm wraz z pierwszymi negatywnymi oznakami na rynku, plus olbrzymie lewarowanie na tym protokole, co jakby to jest osobna historia na osobny temat, ale dokładnie to samo, co sprawiło, że obecnie mieliśmy taką kaskadę sprzedaży na rynku krypto, czyli przelewarowane zdecydowanie pozycje z zdecydowanie zbyt wysoką dźwignią. To samo było w protokole Olympus, gdzie tokeny ST, SOM mogliśmy wymieniać i lewarować na tokeny OM i to doprowadziło do tego spadku, który tutaj widzimy i tak, tu już widzimy wykres, który się zaczyna od ceny 400, w topie cena tego tokena była ponad 1400 i spadła zgodnie poniekąd z oczekiwaniami wielu ludzi do poziomu Treasury, backingu Treasury. I okej, no, te dwa mechanizmy ewidentnie to było za mało, żeby utrzymać cenę tego tokenu w ryzach. Więc wprowadzono kolejny mechanizm, to jest dosyć nowy mechanizm w tym protokole, już postaram się kończyć, to jest nowy mechanizm w tym protokole, odwrócone bondy, czyli w tym przypadku protokół odkupuje z rynku tokeny OM za DAI pochodzące z Treasury, czyli używa tego Treasury, które wcześniej zgromadził, sprzedając zarówno tokeny LP, jak i po prostu stablecoiny czy różne inne asety, używa tych asetów do tego, żeby skupywać tokeny OM z rynku za DAI. I skupione tokeny OM są niszczone, no są zdejmowane z rynku. W związku z czym zmniejsza się ilość OM na rynku, a jednocześnie zwiększa się backing treasury do pojedynczego OMA i w związku z tym to jest mechanizm, który sprawia, że cena tokenu rośnie. Tak jak tamte dwa poprzednie mechanizmy sprawiały, że cena tokenu spadała, jakby one w naturze miały wpisane to, że ta cena tokenu musi spadać, w końcu musi zacząć spadać, tak ten mechanizm sprawia, że cena idzie do góry. I obecnie protokół wykorzystuje ten mechanizm do tego, żeby faktycznie w toku tych wszystkich spadków trzymać tę cenę tokenu w ryzach i idzie to całkiem nieźle. Oczywiście za krótko to działa, żeby można było wyciągać jakieś daleko idące wnioski, bo to działa raptem trochę powyżej miesiąc, 26 kwietnia zostało to wprowadzone, ale widać, że ten mechanizm stosunkowo działa. On stosunkowo jest w stanie trzymać cenę tokena, mimo tego, że ceny tokenów w treasury spadają na łeb na szyję, to ten token, cenę tokena on utrzymywał, inaczej, ona też spadała, ale zdecydowanie wolniej niż cała reszta rynku. Jakie są wnioski, które można z tego wyciągnąć? Jakby ja nie chcę zachęcać do protokołu, ale na pewno warto przeanalizować mechanizmy, które w tym protokole występują, bo według mnie to jest bardzo ciekawy eksperyment ekonomiczny na bardzo dużą skalę. W sensie pieniądze ulokowane w tym protokole to są już realne pieniądze, one w szczycie to było kilka miliardów dolarów, teraz to są jakieś małe setki milionów dolarów, ale to jest odpowiednio duża skala, żeby można było obserwować, jak te mechanizmy działają i podstawowe takie wnioski można wyciągnąć, że ten Protocol Owned Liquidity faktycznie pozwala zapobiegać tej lawinowej likwidacji liquidity. To się sprawdziło. Inverse bonding z kolei pozwala reagować na spadki cen. I to też się powoli sprawdza. W sensie jeszcze bym nie wyciągał daleko idących wniosków, ale to wydaje się, że działa. A Protocol Owned Treasury, jeżeli protokół ma jakiś backing, ma swoje zasoby, to to daje duże pole manewru do reakcji związanej ze zmianami cen. Różne mechanizmy można na tym testować i jestem pewien, że ten protokół jeszcze wiele mechanizmów będzie testował, żeby tę swoją upragnioną wizję waluty rezerwowej osiągnąć. I tutaj dodam jeszcze coś, co wykiełkowało przy okazji tego protokołu, to jest produkt pod tytułem Olympus Pro, ponieważ ten bonding, ten mechanizm bondingu okazał, gdzie sprzedawaliśmy liquidity naszego protokołu, czy skupowaliśmy liquidity naszego protokołu za jakieś nasze tokeny, okazał się na tyle popularny, że wiele innych produktów, projektów z tego korzysta. Nie będę wchodził w szczegóły, bo już muszę kończyć, ale polecam zainteresować się, z tego wyrósł osobny produkt, który cieszy się sporym powodzeniem. To koniec mojej dzisiejszej prezentacji. Bardzo dziękuję. Jestem dostępny pod tymi adresami i na LinkedInie często opisuję różne moje przemyślenia na temat rynku krypto. Zachęcam do kliknięcia we mnie. Bardzo dziękuję.